Przeprowadzki bywają bardzo różne. Jak sami wiecie, każdy ma w domu zupełnie inne rzeczy. Nie wszyscy mają Ikeę, Agatę meble i tak dalej. Dużo ludzi ma w domu naprawdę designerskie meble. Zobaczcie sami na tym filmiku. Widzicie? Jak byście się zabrali do takiej przeprowadzki? Przychodzicie do klienta i on mówi, to wszystko co widzicie ma być spakowane. Czy naprawdę wziąłbyś, użył stretchu? No myślę, że nie. Więc jeśli masz chociaż trochę oleju w głowie, to zastanów się, zanim zdecydujesz, kto będzie ciebie pakował. Pamiętaj, że każdy też ma swoją wrażliwość i dla każdego wartość przewożonego towaru jest odpowiednio przekalkulowana. A więc jeśli masz drogie rzeczy, niekoniecznie drogie rynkowo, ale drogie dla ciebie, bo to jednak twoja przeprowadzka, która generuje wiele stresu zapewne, jak jest dla ciebie to ważne? Czy powierzyłbyś w niekompetentne ręce swój towar, swój cały dobytek życia? Zastanów się, zanim zdecydujesz się, kto będzie cię przeprowadzał, a jeśli chcesz to zrobić samemu, to przemyśl to dwa razy i użyj odpowiednich materiałów. A ja ci pokażę jakich.